Halloween już za pasem, więc z tej okazji na kanale pojawi się kilka specjalnych odcinków z różnymi gośćmi, a dzisiejszy rozpoczyna tę serię. Dziś wraz z Turpatem opowiemy Wam o jednych z najciekawszych spraw prezentowanych w odcinkach kultowego serialu Nie do wiary. Wyobrażacie sobie przewidywać śmierć bliskich osób? W 226 odcinku poznajemy dwie historie osób obdarzonych takim właśnie darem. Pani Alicji pewnego dnia śni się siostra, rozmawia z nią we śnie i dowiaduje się, że kobieta źle się czuje. Do tego stopnia, że stwierdza, że wkrótce może nawet umrzeć. Po wybudzeniu się pani Alicja postanawia porozmawiać z siostrą, jednak nie wie, jak jej powiedzieć o tak strasznym śnie. Pyta, czy się dobrze czuje i dostaje odpowiedź, że nie. Okazało się, że inna bliska osoba również miała o niej podobny sen. Niestety 2 tygodnie później kobieta rzeczywiście umiera. Jednak to nie jedyna taka sytuacja. Wkrótce pani Alicji śni się również mama, która odchodzi po 2 dniach. Najgorsze jest to, że nie można było temu zapobiec. Drugą niesamowitą historią było świadectwo pana Zbigniewa Miarczyńskiego, który również przeczuwał nadchodzącą śmierć, ale nie przez sen i zawsze bardzo dokładnie, a mianowicie 3 dni wcześniej. W jego przypadku pojawiało się dziwne odczucie. Jeśli dotyczyło ono nieznajomych, to wiedział tylko, że umrze ktoś z danego otoczenia. Zaś jeśli chodziło o bliskich, to czuł dokładnie, która z osób za 3 dni odejdzie. W taki sposób przewidział śmierć swojej mamy i siostry, pomimo poprawiającego się stanu ich zdrowia. Wiecie, co jest najstraszniejsze? Wierzę, że ludzie z takimi zdolnościami rzeczywiście istnieją, gdyż sama miałam dość niedawno podobne przeżycie i było naprawdę okropne. Miałam sen, w którym z moim narzeczonym bardzo się baliśmy, bo czuliśmy, że nadciąga do nas coś złego. Obudziłam się przerażona po 5 rano. Później w ciągu dnia okazało się, że osoba z rodziny mojego chłopaka odeszła. Właśnie o tej samej godzinie, o której się wybudziłam z tego koszmaru. Dość dziwny zbieg okoliczności. Nie miałam pojęcia, że ten sen to zapowiedź czyjejś śmierci, ale był mimo wszystko proroczy. Mam nadzieję, że to pierwszy i ostatni raz.
Mi zaś najbardziej w pamięć zapadł odcinek 277 o stygmatach. Opowiedziano w nim nie tylko o ludziach, u których się pojawiły, ale także ogólnie przedstawiono na ten temat różne bardzo ciekawe fakty. Stygmaty pojawiają się zawsze u osób bardzo pobożnych i głęboko wierzących. Jednak najbardziej zaskakującą informacją było to, że te osoby zawsze miały za sobą jakieś traumatyczne przeżycia. Najgorzej wygląda jednak ich życie. Nie mogą normalnie funkcjonować, gdyż muszą dużo leżeć. Cały czas odczuwają ogromny ból w W których pojawiły się stygmaty, a do tego mają bardzo wysoką temperaturę ciała, około 42 stopni Celsjusza. Stygmatów nie da się wyleczyć i są to zawsze rany na wylot. Wydzielają nieprzyjemny zapach i nie poddają się żadnym zabiegom, a próba ich leczenia tylko pogarsza sprawę. Rany znikają dopiero w chwili śmierci osoby naznaczonej. Utrata krwi z tych ran bywa różna. Ojciec Pio tracił około pół filiżanki krwi na dzień, ale zdarzało się, że niektórym ubywało tylko kilka kropel bądź aż pół litra. Innym ewenementem była pewna zakonnica, której krew ze stygmatów była tak gorąca, że pękały od niej gliniane naczynia, do których była zbierana. Stygmatycy mają również problem z jedzeniem, którego próby spożycia kończą się omdleniami bądź wymiotami. Krąży nawet legenda, że mogą kontrolować swój organizm. Ojciec Pio dziennie dostarczał organizmowi jedynie 300 kalorii, a to nie jest wystarczająca ilość, by normalnie funkcjonować. Za to Teresa Neumann przez ponad 30 lat żywiła się tylko i wyłącznie hostią oraz łykiem wody na dzień. Podczas badań okazało się, że jej przewód pokarmowy praktycznie zaniknął. Niektórzy stygmatycy mieli również zdolności przewidywania przyszłości, uzdrawiania, mówienia obcymi językami, bilokacji i lewitacji. To zjawisko jest tak niewiarygodne i trudne do zbadania, że do tej pory nikt nie potrafi wytłumaczyć, czym są dokładnie stygmaty. Najciekawszym faktem jest to, że nigdy nie zdarzyło się, by pojawiły się one u osoby spoza kościoła katolickiego.
To by było na tyle. Jeśli macie ochotę dowiedzieć się więcej o programie Nie do wiary, to zajrzyjcie do Patryka na kanał Gimby nie znajo, gdzie wspólnie wspominaliśmy ten kultowy serial. Zajrzyjcie również na halloweenową playlistę.